Nie. Wyślecie mi to! Wszystko!
Kolejny dzień. Lecimy. O kurna.
Jak samo poczucie.
Dobrze.
Zapowietrzyłem ci haber.
Tak.
No tak samo.
Nawalony to są darek, nawalony. Co sobie we mnie?
Arek, chcesz się nauczyć bara?
Nie. Nie. W lewo wolę nie.
Co?
W lewo wolę nie.
To najpierw skręć w lewo, bo ty tam... I potem w drugi, ten.
Potem nie... No to jak w lewo nie chce, to niech w prawo się nauczy. Bo ja nie czaję jednej rzeczy u mnie. No bo robiąc bara, w sensie pull-up bara,
Znaczy kurczę bela wolę.
no bo patrzę, robiąc tego pull-up bara, czyli wiecie, tak o i tak, tak o, strasznie mnie boli kolano przy tym. Nie mam pojęcia czemu.
Za mały rower na ciebie. Z kim gadasz?
Kurna. Ale proponuję potem jechać obok Kauflanda, jest ten taki skok i tam masz później taki skok. <laughs> Jak widzicie, widzowie, umiem tłumaczyć.
Trochę bardzo upośledzona, a.
Tak. Idziemy teraz... Gdzie my jedziemy?
Nakładkę.
A, na kładkę jedziemy. <laughs> e...
Gada do kasku, jebany.
I potem pojedziemy tam, gdzie tłumaczyłem.
It's a long road to greatness, but I ain't afraid to face it, 'cause I know I'm gonna make it. Put me in the fire, said I disappear, but I walk through the flames and I'm standing here.
A co ze snapem?
I do it for the fame, and nothing's gonna stand in my way.
Fajnie.
Oh, I do it for the fame, and nothing's gonna stand in my way.
Jak zrobić? Nie wiem. Taka.
Tell the world to remember my
No.
It's the noise and the fashion, whatever gets a reaction, anything to make it happen. Oh, everybody talking about what's wrong and right. And all I know is a chase and I gotta fight.
Możesz się wywalić trochę problem.
I do it for the fame, and nothing's gonna stand in my way. Yeah, I do it for the fame, and nothing's gonna stand in my way. Tell the world to remember my name.
Siemaneczko, słuchajcie, spotkałem zioma, który jest totalnym... Sami zobaczcie.
Czekaj, kurwa, no tu się... Kasku mi nie złam!
O, ja bym się tak bał na tym jechać.
Ban z przodu.
O kurwa, ja pedałami.
Przodem podskocz, przodem podskocz.
To jest, kurwa! Jonasz Trybuna tak się złożył po tym.
Weź do góry.
Patrzcie, macie kąt prosty.
Tak strasznie bokiem.
Ej, weźcie! Ej, dawajcie to do kanału.
Kurwa, ej, bo to skręca środkiem.
Jak widzicie, ja bym się na takim czymś bał, jak już byłaby lekkie takie zgięcie, a on na tym normalnie skakał.
Pierdam.
To jest...
Tak. O, prawie do kanału.
O, rety.
Dycha never
Jak to mówię, ja bym nie umiał na takim czymś skakał, po prostu bym się bał. Ostatnio nagrywałem i też go spotkałem. Zaraz wam wrzucę tutaj, jak to wyglądało. Nie było to jeszcze aż tak źle. A przed chwilą zobaczyłem, jak skaczę. Po prostu bateria mi się rozładowała, musiałem szybko ją wymienić. No niestety nie nagrałem tego, ale dokładnie już wam mówię, że...
Jonasz, nagrywaj to. Się pojebał. Zygowski będzie zjeżdżał z góry na tym.
Okej, będzie zjeżdżał, dobra. Stąd tu, tu skakał i...
Jedziemy po popcorn.
I tak właśnie się wygięło.
Dlatego trzeba mieć dobry rower.
Więc
Nie każdym da się skakać.
A nie jest dobry?
jak...
Kolumn... Tu nie ma tylniego hamulca, typie, czego ty chciałeś? Ciekawe, co się połamie. Jonasz, powiedz kiedy. Obstawiamy, co się połamie.
Wyślecie mi to wszystko.
Gotowe? O chuj.
E, felga się chyba wygięła.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Dobra. Słuchajcie. Chłopaki chcą zrzucać ten rower z góry. Jak, yy, i teraz słuchajcie, mam do was pytanie. Ile, jak myślicie, ile razy potrzeba go zrzucić stąd tutaj, aby... Dajcie pomysł.
trzynaście.
Za dużo.
trzynaście.
Ale ja się pytam, co ma się rozwalić?
Wszystko.
Wszystko, a bardziej tak... Dobra, rama pęknąć.
<laughs> Zębatka.
Ile stawiasz, żeby rama pękła?
E, żeby rama pękła trzydzieści, żeby koło pękło dwa razy.
Ty? Rama i koło.
Rama i koło.
Nie, w sensie rama i później koło oddzielnie.
Ramę dwadzieścia razy, a koło z trzy.
trzydzieści razy na ramę, ra, ra, ko, kołem raz na ziemię.
Y, Z trzydzieści razy na ramę i na koło to jest pięć.
Tak podrzuć go do góry.
Słuchajcie, to jest już koniec odcinka tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Chłopaki za mną skakali. Nie wiem, jak pojechali, ale sobie później to zobaczę. Zdradzę wam, że następny vlog będzie z A W Parku, więc widzimy się za tydzień. Powtórzyłem się, więc trzymajcie się, nawodniajcie się i ubierajcie ciepło, ciepło, bo zimno.
Kurwa, mówi to chłop w bluzie.
Cześć!